GPC. GPC, Gildyjne Pola Chwały. Co to jest? Wszystko dzisiaj wytłumaczę. To jest ulepszona wersja starego rupiecia, który się nazywa GVG. Żeby zagrać w GPC, musimy mieć odblokowane pod jakąś technologię sobie popiszę. Strategię wojskową. Musimy być też w gildii. No i wtedy pojawia nam się GPC. GPC to jest taka mapa, widzimy. To jest jeden sektor, widzimy granicę i widzimy pełną tęczę kolorów. Mamy jakiś tu niebieski, pomarańczowy, czerwony, szary, niebieski, żółty, zielony. Pełna gama kolorów. Co one znaczą? Te z herbami sektory to są sektory i ogólnie. O te sektory można się bić. Żeby zdobyć sektor, musimy określoną ilość walk i negocjacji. Na przykład im więcej podbijemy, tym jesteśmy w większej lidze. Najmniejsza to jest miedziana, tam w ogóle się nie bije. W srebrnej tylko ledwo co. W złotej tak średnio. W platynowej dość dobrze i w diamentowej najlepiej. Żeby zdobyć sektor w miedzianej lidze potrzeba 40 punktów jakby, a żeby w diamentowej 160 punktów. No i zobaczmy teraz. Mamy tu sektor i potrzebujemy 160 w diamentowej lidze, żeby ten sektor zdobyć. Jak zdobędziemy, no to sektor należy do naszej gildii. Oczywiście inna gildia też będzie chciała mieć może ten sektor, dlatego też będzie się biła o niego. I tu liczy się zgranie, szybkość, więc na tym głównie polega te GPC. I dobra komunikatywność. Wyjaśnijmy sobie te kolory. Całe szare to jest terytorium naszej gildii, które jesteśmy. Wszystkie inne kolory to są inne gildie. Widzimy, w diamentowej lidze jest tylko zamęt. Dobra. Tu widzimy jakieś to blokada. To blokada. Jeśli jakaś gildia podbije sektor, to przez 4 godziny nie można go podbić. Zapobiega się to szybkiemu wymienianiu sektorów.
I teraz co te sektory dają dla gildii? Dają one oto te punkty chwały. Każdy sektor w środku daje najwięcej. Widzimy 195 punktów, a na bokach najmniej 22. Te punkty są dawane co pełną godzinę. Czyli co każdą godzinę jest to jakby ten punkt. Za te punkty są przeliczane na punkty gildyjne, takie rankingowe i dzięki temu gildia się umacnia. A co my mamy? My zdobywamy różne nagrody. Na przykład fragment budynku, zestaw statuły honoru, punkty rozwoju, jednostki wojskowe, diamenty i jeszcze kto wie co. Różne skarby, więc po prostu opłaca się walczyć. I my zdobywamy, i gildia. Natomiast w przeciwieństwie do GVG, gdzie tylko gildia zdobywa. I teraz, no czyli już zrozumiałem, te sztaby to są oblężenie, widzimy, biją się. Nie biją. Te sztaby to jest bicie, to jasne to jest ile przejęli, a to ciemniejsze to jest ile trzeba. Te znaczniki to tam, gdzie trzeba bić, te odznaczniki to tam, gdzie nie. No, są oczywiście uprawnienia do tego, ja na przykład nie mogę. No i to jest właśnie całe GPC. Mam nadzieję, że coś wywnioskowaliście z mojego paplania. Tu mamy ranking. Zobaczcie, jak niektórzy dużo, dużo walk. Ja zrobiłem w tej edycji 93 negocjacje i 26 bitew. Mamy też opór, im więcej walk zrobimy, tym nam jest ciężej. Mam karę do ataku i mnożnik do negocjacji. Pola chwały trwają 11 dni, zaczynają się w czwartek, kończą się w niedzielę i mamy kilka dni odpoczynku. Mamy tu różne obozy, możemy stawiać budynki jakieś. Dzięki temu możemy... Mamy jakieś tu centrum, na przykład jeszcze 10% więcej potrzeba, pułapki jakieś. Na podwójne wyczerpanie, czyli że dwa razy więcej może się zdobyć pałac, że trzeba postęp, że generuje 30% więcej punktów zwycięstwa, wszystko to kosztuje skarbiec gildii. No więc i to jest tyle, no może to źle wytłumaczyłem, ale inaczej nie umiem. Dziękuję za obejrzenie filmu, zapraszam na kolejny. I cóż, mówił Mr. Kamil. Cześć!